Pierwej na wsi mało kto się interesował historią, a jak już się ktoś interesował, to tu wielką historią, historią świata, historią Europy, historią Polski albo Niemiec, ale historią lokalną się prawie z nie interesował. Najpierw ksiądz Nerlich zaczął zbierać informacje o Popilowie i wydał książkę. Później ksiądz Roch Szajca zbierał informacje o Dobrzniu i wydał książkę. W Siołkowicach Andrzej Stampka po, w latach powojennych wydał Moje Siolkowice, w którym opublikował wszystkie informacje, które mu się udało zebrać. A w Chróścicach to pierwszą, najbardziej zasłużoną osobą, jeżeli chodzi o historię, o zbieranie faktów, o zbieranie dokumentów, o zbieranie zdjęć historycznych, był urodzony w Chróścicach ksiądz Augustyn Urban. Na przestrzeni dwudziestu dziewięciu lat zbierał informacje, żeby opublikować je dla potomnych. Wydał sześć egzemplarzy takiego maszynopisu. Jeden z nich jest w posiadaniu jego siostrzeńca Benedykta Kwoska, który opowie nam więcej o kronice Chróścic autorstwa Augustyna Urbana.
Augustyn Błażej Urban urodził się dnia dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset jedenastego jako drugi syn Piotra Urbana. Święcony był dwudziestego piątego marca, czyli zwiastowanie tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Ujek co przyjechał, to robił zdjęcia, nas zachęcał, a nas to spływało jak woda z kaczki. Robił zdjęcia, wywoływał, starał się, a my je kładli na parapet. I one tam były miesiąc, dwa, aż spadły, były zamiecione, zniknęły. A on się nie zrażał. On się nie zrażał. I on jeszcze jedno, on lubiał życie. Czyli takie, jakie jesteśmy, tak pstrykamy. Wujka interesowało oprócz osób właśnie wszystko, co chruścickie po kolei. Czy to Odra pstrykał, czy to Czartora, czy to wiatraki.
I te zdjęcia stanowią właśnie wyjątkową wartość tej kroniki. Zdjęcie ukazuje starą wieś lepiej niż najlepszy opis. Stare domy kryte strzechą, wiatraki, Cartora, Starą Łodra, siostry klasztorne. Fotografował też ważne wydarzenia w Chróścicach, takie jak prymicje czy prace wykopaliskowe.
Zdjęcie, jak były wykopaliska na polu z, z, kole wiatraku. Ujek zasługuje na to, że miał wyczucie, co tu jest ważne i napstrykał zdjęć. Tu jeszcze raz to samo zdjęcie. Zdjęcie ujek w białym płaszczu. Ja przez głęb pamiętam to wydarzenie. To jest w naszym ogrodzie. Sprowadził tych dwóch speców. Od nas wziął stół koszykowy, obrusik, aparat fotograficzny miał i Kazał pstrykać i umieścił.
Te ważne wydarzenia ksiądz Urban nie ino fotografował, ale też i opisował. Tu widzimy opis prowadzonych wykopalisk. Opisał też budowa kościoła, je o Łodrze i o powodziach, o początkach poczty w Chróścicach i dyliżansach pocztowych, co przejeżdżały przez wieś. Wymienieni są chróścickie proboszcze i duszpasterze, kapłani pochodzący z Chróścic, siostry klasztorne pochodzące z Chróścic. Wymienieni chróściccy sołtysi. Są odpisy starych dokumentów, takich jak tukej z piętnastego wieku, i opisy tradycji i zwyczajów, jakie pierwej były. Jak w gazetach coś nojdł o Chróścicach, to też wycinał i zbierał. I do tych materiałów będziemy często wracać w naszych kolejnych filmach i powoływać się na kronika Augustyna Urbana. Most ciekawe stare nagrania filmowe albo stare zdjęcia, na których widać nasza wieś, jej ulice, sklepy albo wydarzenia, które miały tu miejsce. Podziel się nimi z innymi. Skontaktuj się z nami mailowo albo podjedź do pana Klemensa Weber.